Hello, hello. Yy, stanowisko testowe i będziemy testowali to, co ostatnio mówiłem w shorcie, czyli mamy tak, mamy falownik na dwadzieścia cztery wolty. Jest to E A Sun model, model, model taki trzy tysiące pięćset, nie pamiętam w tej chwili, jak on się nazywał, mało istotne. Podłączony poprzez to pseudozabezpieczenie, rozłącznik. Do tego jeszcze znalazłem taki wyłącznik. To jest wyłącznik, który jest stosowany czasem w samochodach. Widziałem kiedyś to w paru karetkach jako przełączenie, podłączenie dodatkowego akumulatora. Mamy tutaj dalej podpięte dwa zestawy akumulatorów, te dwa siapy. Te tylko tak sobie na razie tutaj leżą. I to jest zapięte do tego inwertera. Inwerter w tej chwili jest wpięty również do sieci. Tam sobie leci przedłużaczem o tam. No i mamy wyjście, wyjście na taki magiczny przedłużacz, który teoretycznie powinien ogarnąć szesnaście amper. Zobaczymy. Mam tutaj pomiar aktualny napięcia na akumulatorach. Robię pstryk, pstryk, żeby on się zaraz nie chciał wyłączyć. Mamy tutaj drugie urządzenie, które sobie zapnę na jeden z tych przewodów. Może nie tu, może o tu. Będzie to troszeczkę bardziej czytelne. Kot się tutaj rozbija w pobliżu. I mamy podłączone dwa urządzenia. Jedno to jest taki, taka opalarka. tysiąc czterysta watów na pierwszym biegu, na drugim biegu dwa tysiące watów i mamy taki, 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 taką fareleczkę, która pozwoli nam też dociągnąć, dociążyć jeszcze to urządzenie. No i do tego wszystko, do tego wszystkiego jest jeszcze wypożyczony od kolegi Łukasza. Dziękuję bardzo, e, Fluk, który, który nam pozwoli stwierdzić, co się tutaj dzieje. E, ja nie będę w ten sposób tego po całości prezentował non-stop, może tylko przez chwilę. Postaram się podorzucać jakieś przebitki z, ze zdjęciami z, z, z tego urządzenia, bo on może tylko zdjęcia robić, akurat filmów nie nagra. Kiedyś może się dorobię troszeczkę lepszej kamery termowizyjnej, to będę mógł więcej potestować. No dobra, to co? Uruchamiamy pierwsze urządzenie. Ono sobie na płytkach będzie działało. Podłożymy mu tutaj w ten sposób i niech sobie pracuje.
Mamy tysiąc trzysta, pięknie działa. Nie ma tutaj żadnych problemów. Ciężko, żeby to się chciało grzać. Przełączymy go teraz w tryb bateryjny, bo on sobie najpierw pracował utility battery. Teraz go przełączamy na batery, batery utility. Dajmy mu chwilę. On się już przełączył. dwieście trzydzieści woltów mamy na wyjściu. I mamy już dociążone akumulatory. Spadło o jeden wolt na akumulatorach. E, co tu się dzieje z prądem? I teraz tutaj szybka analiza tego, co się mniej więcej działo. Film odrobinę przyspieszony, ale mamy na przebitkach zdjęcia. A co na tych zdjęciach mamy? Ano mamy właśnie to, że dosłownie po kilku, kilkunastu sekundach pracy na czterdziestu zaledwie amperach yy, bardzo mocno się nagrzewa nasz rozłącznik, w cudzysłowie bezpiecznik. Uzyskuje trzydzieści, trzydzieści kilka stopni po paru sekundach. No jest to zdecydowanie za dużo, ale czterdzieści dwa ampery i tutaj widać temperatura rośnie. Jaki błąd się pojawia? Cholera go wie. No właśnie, ale trzydzieści czterdzieści amper nie byłby problemem. trzydzieści czterdzieści stopni też nie byłoby problemem. Ale to, co tutaj widzimy, to jest, że podczas pracy ten rozłącznik daje nam dwadzieścia cztery wolty, dwadzieścia pięć, to jest czterdzieści amper. I w pewnej chwili robi pstryk, napięcie spada do dziewięciu voltów.
Po chwili, gdy on lekko zrzuci temperaturę z siebie, to to napięcie lekko wzrośnie i po chwili wróci do tych dwudziestu czterech, które powinno być, które powinno zasilać inwerter. Inwerter ponownie się włącza. W tym miejscu akurat usunąłem te połączenia, które, co do których mieli niektórzy, niektórzy zastrzeżenia. A te zastrzeżenia dotyczyły tego, że linka jest wsunięta bezpośrednio do tego otworu i nie ma tam żadnej tulejki. I mm, tak, nie miałem takiej tulejki. Faktycznie nie do końca to dobrze zrobiłem. Być może bardzo źle to zrobiłem. Jednak na swoje usprawiedliwienie mogę jedynie powiedzieć tyle, że gdy wkręciłem tą tulejkę, tą śrubę zabezpieczającą, spowodowało to, że ten przewód dobrze się trzymał, ciasno siedział, nie było tutaj problemów. Przy czym e, wydaje mi się, że to właśnie nie z tego miejsca temperatura powodowała problemy, bo trzydzieści kilka stopni jeszcze nie powinno być problemem. Natomiast powodowało to najprawdopodobniej to, co się działo w środku z tym elementem bimetalowym, który odpowiada za połączenie, brak połączenia. A widoczne jest to na tym zdjęciu z kamery termowizyjnej, gdzie troszeczkę pokombinowałem, bo po prostu wsunąłem dosyć długą śrubę, tam średnicy bodaj pięć milimetrów z nakręconymi nakrętkami, tak żeby to się dobrze trzymało, żeby to miało dobre połączenie. Sama ta śruba, jak i połączenia pomiędzy nimi nie były mm, ciepłe, natomiast podstawa, wnętrze samego tego pseudobezpiecznika, jak widać, uzyskiwały tutaj dosyć wysokie stop-, dosyć wysokie temperatury po kilku takich włączeniach, wyłączeniach. Jak widzimy, pięćdziesiąt jeden stopni.
No dobra, na zdjęciach mniej więcej było widać, co się mm, działo. Wobec tego sprawdźmy teraz, co kamera termowizyjna powie na taki bezpiecznik topikowy. dwieście amper. Mamy teraz wyjście, dalej nieobciążone. Przestawiamy sobie tutaj to, niech mierzy prąd. Mierzymy, w tej chwili jest na standby'u jakieś półtora ampera i włączymy sobie znowu fareleczkę. Sam wentylator to jest trzy ampery i włączamy obciążenie. Obciążenie będzie nam tutaj robiło jakieś czterdzieści amper. Uruchamiamy kamerę termowizyjną i robimy testy, co się będzie działo. Obciążenie mamy w tej chwili Około tysiąca watów. Kamera już startuje. I sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Ping. Eee, jak widzimy, tenże bezpiecznik zaczyna się lekko nagrzewać. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem stopni. Nie ma dramatu. Ten wyłącznik. Wyłącznik, rozłącznik. No dobra. Tutaj już uzyskujemy troszeczkę wyższe temperatury. Robimy zdjęcie. A nie to. Ping. Ciężko się to obsługuje jedną ręką. dwadzieścia sześć stopni aktualnie. I cały czas mamy czterdzieści dwa ampery, tysiąc czterysta. Dobra, przełączymy się teraz na coś odrobinkę mocniejszego. Teraz mamy obciążenie tysiąc trzysta. Prąd jest sześćdziesiąt amper i sprawdzamy. Wyłącznik dwadzieścia siedem, bezpiecznik dwadzieścia osiem. Przewody również się troszeczkę nagrzewają. Tu już zaczynamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Temperatura się podnosi. Jak widzimy, ten wyłącznik, wyłącznik, rozłącznik, czy jak go tam zwał, również zaczyna łapać solidną temperaturę, a mamy dopiero sześćdziesiąt amper. Yy. No dobra. Sprawdźmy dalej. Teraz tak, tysiąc trzysta. To co? Dołożymy mu jeszcze do dwóch tysięcy może. I mamy teraz tak, mamy tysiąc osiemset obciążenia i sprawdzamy kamerą, co się tutaj dzieje. trzydzieści pięć, a to mamy osiemdziesiąt pięć amper.
trzydzieści pięć stopni. To już taka temperatura, że będzie odczuwalne na przewodach i faktycznie jest przy samym złączu. No nie mając karmo-, te kamery termowizyjnej zawsze możemy sobie zrobić taki test palcem, co się grzeje przy większym obciążeniu. Oczywiście tam, gdzie mamy niskie napięcia. No tutaj mamy już czterdzieści, czterdzieści stopni. Dobra, napięcie jest dwadzieścia cztery wolty. Niech sobie to tak chwilę popracuje. tysiąc osiemset. Tutaj też mamy wskazanie osiemdziesiąt pięć amper. Działa to na razie w miarę stabilnie. dwadzieścia trzy i sześć. Przy dwudziestu trzech powinno się przełączyć na zasilanie z sieci. Dobra, sprawdzamy jeszcze raz temperatury. czterdzieści pięć stopni. No, przyznam się szczerze, że zaczyna się tu już robić dosyć wysoka temperatura. osiemdziesiąt pięć amper. A tu się po prostu wszystko grzeje. Zastanawia mnie to, dlaczego przewody przy samych zaciskach mają tak wysoką temperaturę. Tu już mamy pięćdziesiąt stopni. Co by można było zrobić? Prawdopodobnie no, do takich natężeń będzie trzeba stosować po prostu grubsze przewody. A tutaj jest wyższa temperatura na zaciskach śrubowych, ale tu się raczej nie grzeje, bo to dosyć dużą powierzchnią przylega. Co to się drze? A, któryś z woltomierzy. Woltomierz albo amperomierz się drze. pięćdziesiąt sześć stopni na tym pseudowyłączniku. Będzie w przebitce i bezpiecznik topikowy Też mamy pięćdziesiąt kilka stopni. Ech, trzeba będzie poszukać czegoś troszeczkę lepszego. To i tak na razie zostaje jako układ testowy. Sam, samo to, sam ten falownik będzie razem z akumulatorami wychodził teraz do moich rodziców. Tam akurat nie będzie takich obciążeń, więc będzie to sobie mogło spokojnie popracować. Raczej tam będzie, raczej tam będzie miało spokój. Jakieś pięć sześć minut pracy. No sześćdziesiąt stopni jest. Tutaj też okolice pięćdziesięciu stopni. Czy jakieś przemyślenia w związku z tym? Nie stosować takich urządzeń. osiemdziesiąt pięć amper nie jest to dużo, a w tej chwili już zaczynamy łapać dosyć wysokie temperatury. Nie chcę go nawet odpalać na większą moc, bo po prostu plastiki się tu zaraz zaczną topić. Tu już mamy na tym wyłączniku sześćdziesiąt sześć stopni. Nie mam ochoty na więcej. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, koło stu. Po prostu zacznie się to wszystko topić, więc to jest bez sensu, żebym tego w ogóle tutaj używał, bo po prostu stopię ten wyłącznik. Będzie go można zastosować do jakichś rzeczy, które mają dwadzieścia trzydzieści amper, ale na pewno nie do stu. No to co? To chyba na tyle dziś. Hej. No dobra, jeszcze mały update. sto sześć amper. Na bezpieczniku sześćdziesiąt stopni prawie że, pięćdziesiąt osiem. Podejrzewam, że będzie ładnie rosło. A tutaj na obudowie mamy już sześćdziesiąt, prawie pięć. sto siedem amper. No tu dopiero sześćdziesiąt procent obciążenia.
Jeszcze na sam koniec jeden test. E, pełne obciążenie, ile się tam dało. E, falownik obciążony na prawie sto procent. Leci sto trzydzieści trzy ampery, sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści siedem mniej więcej tam jest e, również na wskazaniach, czyli teoretyczne maksimum, co ten falownik może z siebie dać. Pracuje stabilnie po usunięciu tego pseudobezpiecznika. Na dzisiaj już koniec. Zapraszam do komentowania, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania. A jeżeli chcesz mnie wesprzeć, pod filmem znajdują się linki, gdzie możesz postawić mi dodatkowo jeszcze kawkę. A póki co trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej.